Kurde, co się tu wydarzyło?
No.
Jak do tego doszło?
Zaczynamy. Jak do tego doszło?
Tak to jest właśnie. Tylko.
Moi drodzy, ten quiz nazywa się Literapy. Mamy trzy rundy. Ja mówię ksywę rapera, drużyna, która naciśnie buzzer, podaje rapera, który zaczyna się na ostatnią literę tej ksywy, która padła wcześniej.
O jest. Będzie ciężko.
Przeciwna drużyna kontynuuje łańcuszek.
A P C to challenge.
Może to być polski lub zagraniczny raper.
Apolityczny autor Apokalipsy.
Czas na odpowiedź to plus minus dziesięć sekund. Będę krzyczał, jak się kończy.
Mhm.
Przegrywa drużyna, która jako pierwsza odpadnie, przekroczy czas albo powie, no nie wiem jaki na y. Yy, Malik Montana.
Aster.
Aster.
Reto.
E,
O G Z.
Iggy Azalea.
O G Z się kończy na Y.
No to Jeezy.
Easy. Okej, no to easy.
Dobra.
T W R.
<laughs> Dobra, dobra.
Świeżo po singlu.
Raz. No raz.
Raz. E, Zamsona.
Ale...
Przez S, przez S.
A kurwa.
Nie, minusowe punkty.
No Jezu.
Nie, nie, nie.
dziesięć punktów.
Ej, ej, ej!
Minusowe punkty. Nie, koniec, koniec.
A z O G Z-em jak było?
dziesięć, kur... nie ma! dziesięć punktów dla kolorowych kopytek.
Kurwa, przepraszam.
Zaczynamy rundę drugą.
Ale z O G Z-em było tak samo. Nie.
Kurwa, co ci ze mną tak
Ale O G Z nie
Nie,
samo?
prowadzi programu, kurwa!
nie, nie,
Kurwa, no.
Co to ma być?
nie.
Halo.
Nie, nie.
Uwaga.
No porażka.
Macias.
Oh my god!
Kurwa.
Soku.
E, Ona.
Łona.
Oh my god!
Możemy powtarzać, nie?
Arab.
Arab.
Okej.
Arab.
B D S.
B D S.
Sentino.
Kurwa.
Oki.
Oki.
Iggy Young.
A, a, e, Jesus.
Czy G?
Zamsone.
Eminem.
Mata.
E, Aster.
Dajmy tego Reto znowu.
Oliwka Brazil.
Lil Durk.
K-Flag. Tak, tak, tak.
E, Kiglock.
Kanye West.
Um, T D.
Travis Scott.
O, dobra.
Mm.
Koniec, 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 koniec.
T D?
O kurde. Easy E.
Klacz, come on.
Emonik! Jest taki raper.
Dobra. E, Kaz Bałagany.
Dwóch małolatów tu z Tupakiem.
Easy E.
Eric Rex.
Jak? Snot.
Zaprosiliście raperów, którzy ogarniają.
Tri, Trippie Redd.
Diox?
E, o kurwa.
Xzibit.
Ten Preston.
Nate Dogg.
Ghana.
E,
O, znowu A.
E...
No, e.
Alcominds.
E. Uciekł nam! Dobra, e, Z, z... Zui.
Zui.
I, i dwa, jeden.
Iggy A, A Gazela. Ona jak...
I G, nie, ale nie w tej
Było, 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 było.
Nie w tej
Nie w tej rundzie.
rundzie, nie w tej rundzie, nie w tej rundzie.
rundzie, nie w tej rundzie.
I G
Znowu w ostatniej sekundzie.
Kurwa, co? A, e, A$AP, A$AP Rocky.
Po co wracałem?
Oj.
Young Thug.
Got it, Still got it.
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
G, G.
Dziesięć punktów.
Lil Got It!
Kurwa, nie!
Let's go!
Dziesięć punktów dla asertywnego krupniku.
Let's go! Let's go!
Ja chcę powiedzieć, że tak to ma wyglądać.
U, o, o, mm, mm, mm.
Tak ma wyglądać przygotowanie do tego programu. Jeżeli oglądacie nas,
Rozwalamy.
Ale że sklaczowałem T D, to mnie Karol zabije.
przyszli uczestnicy, to poproszę o klaski przed komputerami dla tych ludzi. Tak to ma wyglądać.
Nie, ale było dobrze. Chyba najdłuższa runda.
O to chodzi. Moi drodzy, ostatnia absolutnie runda. A ksywa, od której zaczynamy, to Waima.
O.
Oh my girl!
Asster.
Dobra. Reto.
Będę jutro.
Jeszcze raz?
Reto.
Znowu. Mm. Ozzy Baby.
Oki.
Uuu, it.
I
E, It.
T D. Ale lecimy znowu tak samo.
No to Eminem.
Mata.
Alkomax.
Nie wiem, kiedy oglądacie, ale na wszelki wypadek free mata.
Z Buku.
U. Uki Grajda.
A$AP Ferg.
Gana.
A$AP Rocky.
Yankigi.
Iggy Azalea.
Arab.
Blacha. <laughs>
E, Abradab.
Baby Santana.
Aesop Rock.
Kali.
Cztery, trzy,
Ikar, nie.
jeden. Challenge, możecie
Dobra, dobra.
Challenge'ujemy,
odpowiadać.
Próbowałem sejwować.
challenge'ujemy.
Okej.
Sprawdzają Ikara.
Ej, bez kitu.
Czekajcie.
Na pewno jest. Na pewno, na pewno jest.
Uciekł.
Ej stary, musi być taki raper.
Musi, na pewno jest stary.
Na pewno jest Ikar, na pewno jest Ikar.
Ikar sto procent.
Musi być jakiś Ikar.
Ikar.
Dobra, no to szukam.
Taki raper, słyszę
Nie, nie może
O
to.
być.
kurwa.
Co ty pierdolisz?
Nie, jakiś kawałeczek.
Mamy Ikara, prawda?
No co?
Let's go!
Wygrywa drużyna asertywnego krupnika. Raper Ikar ma w tym momencie na Spotify dziesięciu słuchaczy. Zakładam, że po tym odcinku dojdzie do przynajmniej piętnastu.
Let's go! Wierzymy w niego.
To jest niesamowite.
Nie możemy kontynuować!
To jest niesamowite.
Ale kurwa!
Ikar!
Wielkie brawa dla asertywnego.
Dzięki za to!
Zapisujcie Spotify Ikar i powiedzcie, co kurwa jak?
Shout out Ikar.
Dzięki za to.
Bardzo mi przykro, jestem jednocześnie bardzo szczęśliwy, to ambiwalentne uczucie.
Shout out Ikar.
To było najbardziej wyrównany pojedynek w tym programie. Żegnamy, do zobaczenia. Zima idzie, bydy ostro.